Siemano, witam w kolejnym odcinku z gry, jaką jest Trove. Dzisiaj zagramy sobie w Bomber Royale. Weźmy od razu odpalmy Bomber Royale. Pod ostatnim odcinkiem Trove naprawdę nawet fajnie przyjęliście ten odcinek. Jeżeli właśnie chcecie więcej odcinków z Bomber Royala, możecie na przykład napisać, na przykład napisać w komentarzu: Mati, weź nagraj więcej Trove i ja wtedy nagram. Dobra, zaczynamy. Kurde, czemu dostałem od razu piętnaście tysięcy H P na sam początek, to ja nie wiem. O, mam bomb jumpa, bomb jump, bomb jump. Oczywiście bomb jump mój. Ten już nie żyje, pyk. Jak mnie wydupiło! Czemu mnie tak wydupiło? Dobra, wydupiło mnie, ja sobie wziąłem sticky bomba. Też wydupi mocno, nie? <laughs> Co jest? Co tutaj się dzieje, to ja nie wiem, nie? Kurde, mocno. Masz kolejnego sticky bomba. <laughs> Co jest? Mocno, nie? Nie, to jest mocne akurat. Dawaj, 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 dawaj. Dzięki. I bomb jump. BOOM! <laughs> Kolejna sticky bomba. Oj! Jakiego trapa. Bezczelny gość. Dobra, kolejny bomb jump. Bomb jump! O, o, o. O kurde, ała. Kolce, ty, te kolce są dosyć mocne. Nawet. Ja, ja, dobra, już myślałem, że zginę. No, dziękuję. Dobra, jestem. Oj! Oj! Niedobrze. O, to odbija. Ty debil. Kurde, nieźle. Kurde. Ej, nie jest kolorowo. Ty spadł! Ha! Gdzie jest ostatni? Niby. No i łatwo. Wygrana. Piękna wygrana. Tak to się robi, właśnie. Dziękuję bardzo. Jak on to zrobił, że on już wywalił ścianę tu? Już nie można. Jak to się stało, nie wiem, ale... To jest dziwne trochę. Jak on to zrobił, to nie wiem. Tamci już mają sticky bomba. Ale że... Co jest? Jak on to zrobił? Bomb.
Ale go odepchnąłem tym sticky bombem. Tam jedynka, dawaj, dawaj, dawaj. Ty, odepnij go ładnie, nie? O, o kurde! Ale dostał. Dawaj tego życie. Tu jest coś. A to jest ten Critter Bomb. I chcę zginąć, tak jak na poprzednim odcinku, którego macie w karcie. Dobra, leżysz. He. Dobra. O, mój bomb, mój bomb jump. Fajnie. Fajnie, że bomb jump, bo lubię. Gdzie on wyleciał? A tu. Chodź tu. O, dzień dobry. <laughs> Masz. Oj. Ole, do, żem dostał. Tam. Kurde. Czekaj. No to żem doleciał. Fajnie. I tam? Bomb, bomb jump! Jest trap. Ostatni mi został. Tam jest. Tam. Patrz, gdzie się chłop skrył. Widzicie go, nie? Co ty chcesz? Pyk, bomb jump. Kurde, on prawie wyleciał, ale przez to, że miał tego haka, to nie wyleciał. No i co? O chłopie. Nie! Elo! O nie. No jak my tu... Jeszcze mam heala dodatkowego, gościu. Gdzie, spadłeś już? Ha! Dobra. Tak to się robi. Proszę. No, tak to się robi właśnie. Ja tu mogę od razu w sumie wejść, nie? Patrz. Już jestem. Mam maksymalną energię, na którą sobie wykorzystam. Dymik dwa. Odnowiony, niepotrzebny. Mam sticky bomba. Dobra.
Nic sobie. Critter bomba mam. Sobie wezmę. Pójdę tędy. Kopia. Pyk. No. No i polecieli. Critter bomb kolejny. Trzech zostało ogólnie. Szybko. O nie. Sticky trapa teraz mam zamiast sticky bomba. O, tu jest życie. Słyszę bomby i to na, nawet głośno. Słychać. Chodźmy zobaczyć, co się tam dzieje. O! <gasps> Bomb jump. O, mój ulubiony. To jest Critter Bomb, czy to jest Climbing Claw? Climbing Claw. O, jaki debil. I co? Idź. Gdzie? Taki jesteś? Pyk! Bomb jump! O kurde, my jesteśmy tutaj teraz we wszy... ten. Teraz wszyscy jesteśmy tutaj. Jak wyleciałem! Jo, ale wyleciałem przez tego sticky bomba. Dobra, dawaj zdrowie. Jakbym nie miał naładowanego tego Clipping Clawla, to już bym za bardzo poleciał w przepaść i bym zginął. A tak to na szczęście żyję jeszcze. Bo ten bomb nam się tak regeneruje wolno. O, mam mało życia. Aha, no trudno, no, przegrałem. Niestety tak się zdarza, nie? No trudno. No i witam już na ostatniej mapce chyba. O, wbiłem się w drzewo w jakiś sposób. A to jest chyba trap bomb. Dokładnie tak. Masz. Doleciało chyba. O, po energię sobie pójdę. Mam. O, tam jest życie, wolę życie niż energię. Szczerze mówiąc. No i teraz tak, trzeba poszukać trochę ludzi. Regeneruję sobie bomb jumpa. Tam. Było blisko.
Dawaj. A, to jest... My jeden na jeden zostaliśmy. To jest mój ostatni. Trapa. A, trap se przeleciał. To jest super. Ja! Ja! Dobrze, że... Kurde, ale ma... było mega blisko spadnięcia, szczerze mówiąc. No nie. Naprawdę, nie wiem, gdzie on jest teraz. A, spadł. Więc widzowie, to było na tyle. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby nie ominąć kolejnych odcinków. Kolejnego odcinka z Trove. No i ja się z wami żegnam. Pa, cześć, nara.